Cześć YouTube, kolejny raz DJ Marek z Diodus Events. Jedziemy dziś do Siedlca, do Gminnego Ośrodka Kultury. Tam do przygotowania osiemnastka. Jeżeli oglądaliście wcześniejsze filmy, no to wiecie, że równiutkie 2 miesiące temu, dokładnie 2 miesiące temu byliśmy w tym miejscu, wtedy też była osiemnastka, więc dzisiaj krótki filmik, żeby nie powtarzać tego samego. Zapraszam do oglądania. No, to jestem już na miejscu, idę zobaczyć, którymi drzwiami będę wnosił, czy tymi, czy może tamtymi. Zaraz zobaczymy. O, może ani te, ani te. Kurczę, łańcuszki tu powiesili nowe. Dobra. Czyli muszę iść w koło głównym wejściem i poprosić, żeby otworzyli. No już otwieram. Tymi jednak tymi. Także trochę przerąbane, bo tak stoliki są ustawione głupio. Sami zobaczycie za chwilę, że część gości siedzi pod sceną. No bez sensu, nie? Dobra, ale to będziecie widzieć za chwilę. Ja biorę się za szykowanie. Widzimy się, jak już będę miał wszystko wniesione. No. Z przyczepki mam praktycznie wszystko. Także już ją zamykam. I jeszcze tylko głowy z bagażnika i komputery z samochodu i będę miał wszystko. To sobie zaraz zobaczycie, jak stoją stoły.
O ja. Mówię tutaj o tym, nie? No jak można przed sceną postawić stoły, nie? No to już one jak się nie mieszczą i muszą być wywinięte, to mogły być tam jeszcze wywinięte, nie? Z tamtej strony. A nie przy samej scenie. No teraz jak ja bym tutaj chciał u góry głośniki postawić, no to tym ludziom prosto w uszy? One są praktycznie do połowy sceny, zobaczcie, do połowy sceny. No i teraz nawet jak ja bym się ustawił na scenie i bym puścił bańki, no to co, tym ludziom w talerze? I tak samo głośnik, który po prawej stronie stoi, no to co? To tym wszystkim ludziom po uszach by miał dawać? No nie wiem. No i od tamtych drzwi ciągle nie ma klucza, ciągle trzeba tymi dalej nosić. No to wiecie, no raz jak się zdarzy, raz tak może być, nie? Ale jak już któryś raz z rzędu drzwi pozamykane, no to już tak można sobie różne rzeczy myśleć, nie? Ja nie mówię, że to na 100% ktoś robi na złość, ale mówię, że tylko, że można by było sobie tak pomyśleć, nie? No bo jak to inaczej wytłumaczyć? Jeszcze jedna głowa. Jeszcze jedna głowa i jeszcze jeden komputer. I mam wszystko w środku. I mogę zaczynać montaż.
Ale gorąco dzisiaj. Ponad 30 stopni. I jeszcze do tego duszno. No, no, nie w kielonki, nie w kielonki. Tutaj sobie jeden. Okej. Ale gorąco, jasny gwint. No, jeszcze jedna walizeczka i mam wszystko. Tak jest. I mam wszystko w środku. Także ja się nie będę ustawiał na scenie, no bo jak tutaj tym ludziom nad głowami grać? Ustawię się tu w narożniku. I tyle. Jakoś się tu muszę zmieścić. Czyli prawie tak jak ostatnio. No ostatnio byłem na środku bardziej. A teraz będę bardziej w narożniku, ale tam do góry nie idę. Nie ma co.
Czy przybyły tu jakieś sprzęciki? Pary inaczej wiszą, widzicie, u góry. Wtedy stały na statywach, dwa statywy były, a teraz wiszą u góry na jakiejś rampie albo rurze. No a tutaj odsłuchy takie DNA. Jeden, drugi, trzeci na statywie i czwarty pewnie na dole, co? Czy nie? O nie, nie widzę. Może nie ma czwartego. Tu jeszcze coś stało. O, tu jakiś większy. Tu jakiś większy w pokrowcu. Dobra, a tutaj będę miał stolik. Sam? O nie, będzie fotograf jakiś chyba. Będzie fotograf, bo jest drugie miejsce. No, a tak poza tym nic się nie zmieniło. Także nie będzie dzisiaj osobnego odcinka o nagłośnieniu, jakie spotkałem na sali, bo nic nowego tu nie ma. Wszystko to już widzieliście w poprzednich filmach. No to ostatecznie tak wykombinowałem i wieszam już tutaj lampy. Już większość mam powieszone. Także tak to będzie wyglądało tym razem. Podobnie do tego, co ostatnio. Podobnie, tylko że ostatnio byłem bardziej po prostu na środku. A teraz jestem troszeczkę w lewo i troszeczkę z ukosa. Ale ogólnie to bardzo podobnie do tego, co ostatnio, także ostatecznie myślę, że będzie git. Myślę, że będzie git. No szkoda, że ten stolik tu jest, ale będzie dobrze. Będzie dobrze. Uplighting tutaj już zrobiłem odtąd. Tutaj 1, 2, 3, 4, 5, 6. Tutaj te dwa u mnie. Jeszcze dwa pary w kratownicy. No, tu mam jeszcze do powieszenia strobo i wytwornicę baniek. O, nie wiem, czy jest płyn. Nie ma, trzeba będzie wlać. Dobra. No i tą kolumnę sobie wstawię tutaj, a wytwornicę dymu jeszcze wstawię tutaj. Tutaj tak za statywem, że tu akurat będzie wylot tak pod nogą od statywu. Elegancko będzie. O, także jest ok.
No, przyszedłem do przyczepki jeszcze raz po płyn. Zobaczcie, już mi się kończy. Już mi się kończy, będzie trzeba zamówić nowy płyn do baniek. Tak, płyn do baniek, bo w maszynie jest sucho, także wleję ten płyn, no i już mogę podnosić światła do góry. I w zasadzie już zostanie tylko podłączenie wtyczek, bo całą resztę już mam gotową. Dobra. Okej. To co, idziemy podłączać, he?
Jeszcze do góry podjedziemy z tym. Tu mamy dym i tu mamy światło. O! I nie mamy bezpiecznika. Tutaj nie, tu jest hydrant. Gdzie to było? Tam przy wejściu do kuchni chyba.
Wszystkie są. Tu. B16. O. Jest ok. No, także tu z tego gniazdka mamy tylko uplighting. Cały uplighting. Natomiast z tego, co jest tam w narożniku za tymi zasłonami, to z tego mam podłączony ten przedłużacz. No i tutaj mam dym i światło. Tak, widać tutaj? Nie, nie widać, ale tam jest to gniazdeczko. To z tego mam przedłużacz. Tutaj dym i światło podłączone. O, dym jeszcze włączę. Ok. No, z tamtego uplighting. A do nagłośnienia, no to mam puszczone tutaj. Tędy sobie puściłem. I tam aż na drugą stronę, ale to jeszcze muszę iść po przedłużacz. I to sobie jak zwykle podłączę tutaj. Oj, do tego siłowego tutaj. Jest włączone. Jest włączone, to sobie podłączę na przykład tu pod jedną fazę i będę miał tutaj, jaki to był? B25 chyba. No, dobrze.
Dobra, wszystko mam gotowe, także chodźcie zobaczyć, jak wyszło. No i to tyle na dziś. Trzymajcie się. Do zobaczenia w kolejnych filmikach. Cześć. No, która godzina? 4:04. Punktualnie o 3:00 się skończyła impreza. O, to sobie wezmę na drogę. Zamykam już. Wszystko mam spakowane. Wszystko. Wszystko. Wszystko świeci, wszystko działa. Może, może.